Witam, pierwszy motovlog na, w samochodzie. Motovlog, autovlog w sumie.
Piłem browar na ławce.
Ale no co.
Powiedziałaś mi, że mnie kochasz na
W sumie to jest tak, za chłodno na motocykl, a na samochód zawsze jest dobra pogoda. Także stwierdziłem, że w sumie muszę przyciszyć, bo nie wiem, czy mi nie zablokuje przypadkiem e, nagrywania. Znaczy no, prawa autorskie, czy się nie włączą na YouTubie. A dzisiaj mówię dla was, nagry-, nagram sobie taki film, mam trochę wolnego czasu i stwierdziłem, że poruszymy takie w sumie fajne kwestie odnośnie pierwszego samochodu, bo pewnie wiele z moich widzów będzie miało osiemnaście lat dopiero. Ewentualnie już ma i rozgląda się nad pierwszym samochodem, a już po kupnie pierwszego samochodu jestem. Ja powiem wam, na co zwracać uwagę, jak podchodzić w ogóle do tego i co robić, żeby po prostu kupić dobrze. W dobrych pieniądzach, nie za drogo. Także <clears throat> pierwsza podstawowa sprawa to jest taka, czy już kiedyś jeździliście samochodem, czy to będzie wasz totalnie pierwszy samochód, bo jeśli, bo jeśli zdarzyło się tak, że jedyny samochód, jakim jeździliście, to była Elka z tym wielkim znakiem na dachu i oklejona jakąś tam firmą, no to nie oszukujmy się, nie macie żadnego doświadczenia. I pierwszy samochód, jaki kupicie, to powinien być samochód niedrogi, który no prędzej czy później w coś uderzycie, w słup, krawężnik, nie wiem, płot. Zamiast jedynki wrzucicie wsteczny, wjedziecie w samochód z tyłu. No takie sytuacje się zdarzają. Sam miałem już jedną przygodę taką dosyć z samochodem przez moją nieuwagę. Pierwsza zima, no oczywiście pierwszy, pierwszy śnieg, jak to mówią, i człowiek po prostu wariuje. No to zacznijmy od tego, od budżetu. No obstawiam, że średnia taka kwota, jaką może jakiś osiemnastolatek przeznaczyć na samochód, no to jest dziesięć piętnaście tysięcy. Niektórzy troszkę mniej. Skupmy się na dziesięciu tysiącach, bo to jest taki w sumie ogólnik. Dobry samochód można kupić w tych pieniądzach. Także zaczynając od tego, rozglądajmy się yy, za samochodem, który jest troszkę poniżej tych dziesięciu tysięcy, bo prawda jest taka, że kupimy samochód za dziesięć tysięcy i będziemy musieli w niego włożyć dwa tysiące, bo w moim przypadku tak było, że kupiłem. Pierwsze co to trzeba było włożyć gaz, żeby było taniej. Trzeba było wymienić rozrząd, oleje, takie pierdoły. No i ta kwota się oczywiście zwiększa. Eee, nie będę wam tutaj proponował jakichkolwiek samochodów, bo nie o to w tym chodzi. Ale Ważne jest to, żeby nie patrzeć tak naprawdę na przebieg samochodu, bo tutaj większość samochodów, które są na rynku, mają sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt tysięcy. To jest taka średnia, którą handlarz po prostu ustawia, bo polski kupiec nie patrzy, czy samochód jest zadbany, czy były wymieniane oleje, bla bla bla. Tylko powyżej dwustu tysięcy to już pewnie padło. A co z tego, że samochód ma sto osiemdziesiąt tysięcy, jak sto tysięcy ma w pamięci. No, taka jest prawda, takie są realia, tak yy, handlarze robią. Dobry samochód najlepiej kupić od kogoś znajomego, ale <clears throat> nie bójmy się kupić samochodu. Nie o to chodzi. Pierwszy samochód powinien być, no... Ja w moim przypadku pierwszy samochód, jaki mam, jest silnikiem jeden sześć, bo stwierdziłem, że nie będę się pakował w większą pojemność z większą liczbą koni, no bo jednak ja się uczę. Trzeba się nauczyć na początku pokory, jak samochód się zachowuje, wchodzi w zakręty, jak on w ogóle działa, bo na kursie prawa jazdy tak naprawdę my się nie nauczymy jeździć, bo kurs prawa jazdy polega na tym, że my się uczymy zdać prawo jazdy. Tam nie mamy wychodzenia z poślizgu, wchodzenia w zakręt, dohamowywania, nie ma takich rzeczy. Dlatego ja uważam, że pierwszy samochód powinien być taki spokojny, ogarnięty. Taki, żeby, żeby można było troszkę poszaleć, ale żeby nie za bardzo, że nam szajba nie odbiła. No, dlatego mój pierwszy samochód był, jest z pojemnością jeden sześć. E, czym się kierowałem przy wyborze samochodu? No oczywiście, żeby utrzymanie było jak najmniejsze, najtańsze, bo ja się jeszcze uczę i o to chodzi, żeby jakoś nie obciążyć portfela moich rodziców. Eee, dlatego kupiłem Opelka, bo samochód jest w miarę dobry. To jest taka średnia półka, bo to nie jest żaden Lanos, Tico, Seicento, tylko jest Opel Astra, fajnie wyposażona, w dobrych pieniądzach ją kupiłem. Jeśli chodzi o ten rok, to troszkę za dużo zapłaciłem, co prawda, ale ja tam jestem zadowolony, bo jest naprawdę zdrowa. No i yy, druga rzecz, na jaką warto zwrócić uwagę przy kupnie, to czy części do takiego samochodu, to już w sumie poruszyłem ten temat, czy utrzymanie tego samochodu będzie wystarczające, żebyśmy byli w stanie go utrzymać. Bo jeśli nie, no to oczywiście zaczynają się schody wtedy.
No i pierwszy samochód jest tak jak yy, z pierwszym rowerem. Każdy się podjara, że o matko, pierwszy samochód, będę mógł wozić kumpli, będę mógł jechać z dziewczyną gdzieś na jakieś wczasy. Tak, to prawda. Tylko żebyśmy do tego podeszli z zimną krwią, a nie, że o samochód jadę, pierwszy kupuję z rzędu, nieważne, nie patrzę, nie oglądam. Najlepiej jechać z jakimś znajomym mechanikiem, nie wiem, wujkiem, szwagrem, ciotką, ojcem, matką, całą rodzinę najlepiej zawieźć. Oczywiście to śmiesznie wygląda, ale im więcej osób, tym więcej rzeczy się zauważy, tym bardziej można cenę zbić i tym lepiej można kupić samochód w lepszych pieniądzach. Ehm... Następną taką rzeczą jest to, że no ja zwracałem bardzo uwagę na wyposażenie. Już nie chodziło o rok, o przebieg, tylko o wyposażenie, bo ja tutaj w tej Asterce mam naprawdę dobre wyposażenie, no ale tu już nie chodzi o, o, o ten samochód. E, w każdym razie trzeba do kupna samochodu podchodzić z głową. Naprawdę z głową. Bo pierwszy samochód jest taki, że tym samochodem się nauczymy jeździć, my go sprzedamy, kupimy sobie wymarzony samochód. Przynajmniej ja mam takie podejście. Większość z was oczywiście będzie chciała jakiegoś Audi, jakiegoś Mercedesa, B M W E czterdzieści sześć, teraz jest na topie. No ja nie chciałem tych samochodów. Jedyny samochód, jaki brałem pod uwagę, to Audi A trzy, ale też ta pierwsza wersja, ta poliftowa, e, osiem L chyba tak, bo ona jest w sumie jest droga jak na samochód, który ma już osiemnastkę, ale to Audi i no jedno z drugim się łączy. E, co więcej mogę wam powiedzieć na temat kupna pierwszego samochodu, to jest to, czy będziemy mieli go gdzie garażować. Bo jeśli chcemy kupić sobie, nie wiem, Audi B pięć, B sześć, B siedem, to już ten samochód jest trochę większy, trzeba wziąć pod uwagę, czy będziemy mogli go garażować, czy poradzimy sobie z podstawami serwisu, czy będziemy musieli jeździć z każdą wymianą do jakiegoś mechanika. No ja miałem takie podejście przy wyborze i tego się trzymałem. Dlatego takie rzeczy brałem pod uwagę, nadal biorę. E, powiem wam tak, że ja jestem zadowolony. No jeżdżę już rok, zrobiłem dwadzieścia, niecały rok w sumie jeżdżę, zrobiłem dwadzieścia, dwadzieścia trzy tysiące, dwadzieścia cztery prawie. Nie, prawie dwadzieścia, tak, prawie dwadzieścia cztery tysiące w ciągu dziewięciu miesięcy. Także no ten samochód jest w stałym użytku, yy, cały czas w użytku, nie stoi, nie odpoczywa, tylko no jeździ się, no bo dojeżdżam do szkoły samochodem, w weekendy gdzieś trzeba wyjechać, gdzieś na jakiś tam odpoczynek, coś. Także no <clears throat> musicie wziąć pod uwagę takie rzeczy, że pierwszy samochód jest taki, że my nim gdzieś coś, gdzieś w coś uderzymy. I teraz przywołam wam taką historię. No, ja jestem urodzony na początku roku. Eee, jak zdałem prawo jazdy, to był śnieg. No i pierwsze co, no to trzeba znaleźć jakiś plac, polatać na ręcznym. No, takie są realia. No, młody człowiek musi się wyżyć. Także wlatuję na parking pod Tesco, hebel, dzida i katuję ten samochód. I to jest z jednej strony dobre. W sumie ma wiele zalet, bo człowiek się uczy panowania nad samochodem, et cetera, et cetera. No i ja też tak zrobiłem. No i jeździłem cały rok, wakacje, wiosna, lato, jesień. No i przyszła zima. No i jechałem i w ogóle to był taki dzień, że zima zaskoczyła wszystkich kierowców, bo położyłem się spać, to było na plusie, wstałem, było dwadzieścia centymetrów śniegu, cały czas padało i było na minusie, czyli było ślisko. No i jadąc do szkoły, jechałem sobie tam wolno i myślałem, że droga hamowania jest troszkę krótsza niż, niż była tak w rzeczywistości. I co z tego wynikło? Sytuacja wyglądała tak, że z prawej strony wyjechał mi samochód, zaczął przyspieszać, także ja się do niego dołączyłem i przy, samochód przede mną zaczął nagle hamować, ten, który przed chwilą mi wyjechał. No i ja hebel i idę, jak na łyżwach. Nie ma zmiłuj, nie ma przebacz. Uderzyłem w bagażnik, maska, zderzak, te, te belki z przodu, pokrzywione wszystko. No nie fajnie ogólnie, nie fajnie. Nie jechałem tym samochodem, tylko moim takim wołem roboczym, ja go tak nazywam w rodzinie, bo ten samochód już jest po prostu tyle, po prostu no, no tyle jest od złomowania. I całe szczęście, że nim e, uderzyłem, bo jego po prostu nie było szkoda. Oczywiście no obyło się bez policji. Mm, spisaliśmy oświadczenie. No i skończyło się tak, że temu panu, w, w którego wjechałem, w sumie z samochodem nic się nie stało, a ja miałem skasowany cały przód. Znaczy no skasowany, no lampa prawa poszła, maska się zgięła, zderzak tam, no takie pierdoły. Ogólnie naprawa mnie wyszła, pokryłem z własnych pieniędzy, tam już nie o to chodzi.
I człowiek uczy się na błędach. Musi, musi do tego podejść tak. Ja nie umiem jeździć. Musi być tak z pokorą, że nie ma co szaleć. Spokojniutko. Tam, gdzie można, to można sobie przyspieszyć. Tam, gdzie nie można, lepiej nie. Bo na przykład w terenie zabudowanym kiedyś dostałem, kiedyś, no niedawno, no z miesiąc temu dostałem mandat. Jak sami już się domyślacie, za prędkość. No tak, dostałem za prędkość. Przekroczyłem o dwadzieścia na terenie zabudowanym. Mimo to nie spodziewałem się tej kontroli, bo jechałem na Janosiku, myślałem, że będzie wszystko happy, że tutaj powiadomienie mi wyskoczy, no i niestety nie wyskoczyło i prawdę mówiąc, gdyby nie moja siostra, która siedziała na miejscu pasażera, to nawet bym radiowozu nie zauważył, bo byli tak ukryci. U, czemu to jest droga zablokowana? Mhm, mhm, dobra, zawrócimy sobie. Bo chciałem jechać tam dalej. Ale jak nie można, to nie można. No. <clears throat> Także pierwszy mandat za mną w samochodzie, także no super. Policjanci byli no w sumie wyrozumiali, bo dali mi mandat z niższej półki, powiedziałem, że się uczę, no to byli bardziej ugodowi. Też przy takiej kontroli po prostu warto się przyznać, że no takie wykroczenie się popełniło i ten policjant lepiej do tego podejdzie, niż byśmy się spierali, że nie, ja tyle nie jechałem. No nie o to chodzi. Pewnie ktoś napisze w komentarzu, że non stop puszczam kierownicę, ale no jadę taką drogą osiemdziesiąt. W sumie nie ma żadnego ruchu, także no mimo wszystko. No i w sumie to chciałem tyle wam przekazać z pierwszym samochodem przy kupnie, żebyście uważali. To będzie pierwszy film, mam nadzieję, że na tym kanale filmy ci się podobają. Jeśli tutaj wpadłeś przypadkiem, jakiś znajomy cię polecił, to zostaw łapkę w górę, jeśli ci się film podoba, jeśli nie, no to daj łapkę w dół. Napisz w komentarzu, co było nie tak, ja do tego na pewno zajrzę, wyciągnę jakieś wnioski. A jeśli wszystko ci się podoba, zasubskrybuj, kliknij dzwoneczek, będziesz wtedy na bieżąco. I to wszystko. Dzięki za oglądanie. Trzymaj się. Hej!